Cześć, witajcie, z strony kapsel szesnaście, witam w kolejnym odcinku z serii Dawaj Smoka Endu. Jest ze mną kto?
xhubix zero sześć.
Tak, e, był tutaj drobny fail z mojej strony, bo zapomniałem włączyć głośnik i przez co nie było słychać prezesa, bo tak sobie ten oto użytkownik zażyczył, żebym do niego tak się zwracał. To niech tak, niech, niech mu będzie.
Dobra, to żeby było, żeby było jasne, to ja idę po itemy do bazy.
E, warto byłoby zaznaczyć tutaj ważną rzecz. Zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, jeżeli spodobał się wam ten materiał, zostawcie lajka. A tutaj między tym, między poprzednim odcinkiem a tym, co się zmieniło. Mianowicie, przeszliśmy z około trzech czterech tysięcy kratek na minusie, żeby znaleźć właśnie taki oto biom, gdzie jest taka łąka, e, są tu jakieś drzewka, jest brzuska, jest zwykłe drewienko, nie ma tutaj, z tego co na razie zauważyłem, nie ma biomu zimowego, ale to, to idzie sobie ogarnąć.
Jest!
Jest biom zimowy? O, no to dobra, no to już po problemie. Dlaczego mówię o biomie zimowym? Ano dlatego, tylko teraz muszę policzyć kratki, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. E, muszę skontynuować swoją myśl, którą zacząłem. Potrzebny mi jest biom zimowy, dlatego że potrzebuję świerkowe drewno.
Mrozi mnie, mrozi mnie, mrozi mnie!
Ja nie rozumiem, co to znaczy, że cię mrozi.
<laughs> Wpadłem do zaspy śniegu.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze raz policzę, bo coś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie wiem, czy mi się wydaje, ale chyba się robi noc.
No. Wyjdź z serwera, ja idę spać.
Dlatego trzeba będzie się...
Bo ja łóżko.
Będę musiał skoczyć... No dobra. Będę musiał skoczyć tam, w tamtym miejscu, jak możecie zauważyć, jest domek, czyli jest wioska N P C-ów, wieśniaków. Jak to się powinno powi- mówić? Znaczy, bo po polsku to...
Villagerów.
A, wila... villagerowie. Ale jakby chciał powiedzieć po polsku, to powiem wieśniacy.
Nie, ludzie.
Mhm. A, bo...
Cywilizacja.
A, cywilizacja. Może teraz obraziłem niechcący villagerów. To nie miałem na celu.
Ty!
Ty ja śpię... A, dobra, już, dobra, dobra. Myślałem, że ty coś kminisz. Dobra.
Czekaj, e, a ty na przykład masz podgląd na Discorda?
Kon...
Coś bym ci napisał.
Czy ja mam podgląd na Discorda? To znaczy jest przechwytywanie gry. Panie prezesie. <laughs> Jak lubię, jak to będzie brzmiało. Nie wiem, czy ja się do niego tak będę cały czas odzywał.
Nie bardzo. Dobra, to co tam? I co, widzisz Discorda czy nie?
To znaczy, to jest tak. Nagrywarka tego nie, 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 nie będzie pobierało obrazu z tego, co się dzieje w tle, tylko z gry, bo jest tak ustawiona nagrywarka.
Aha. Dobra, to coś się pisze.
To jest coś bardzo ważnego, pilnego. Nie może być poza odcinkiem.
Tak.
Ludzie.
Tylko to wiesz, o co chodzi? To jest tak, bo ja żeby teraz musiał sprawdzić, no to muszę dać escape albo e, kliknąć ekwipunek, żeby wejść i spojrzeć sobie tam. Bo nie przyszło mi w ogóle powiadomienie.
Dobra, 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 niech ci będzie, ci będzie.
Dobra, mniejsza z tym. E, z, py, mam pytanie, bo zrobiłem już tutaj taki kwadracik. On oczywiście on będzie modyfikowany. Tylko mam do ciebie takie pytanie, czy podłoga będzie, podłoga będzie z drewna zwykłego, czy może brzozowego?
Dębowe.
Czyli zwykłe deski.
<laughs> No.
Dobra. No okej, no ja się pytam, bo ja już chcę kłaść.
Zobacz Discorda.
Nie mogę teraz zobaczyć, bo, bo jestem w trakcie wykonywania, ale ty coś, jakiegoś pranka strzelasz mi, czy co? Ty, a ja tak w ogóle...
Nie, coś napisałem.
Ty coś mi napisałeś, aha. Ja tak się w ogóle zastanawiam nad tym, tak by, tak, tak by the way, tak w ogóle. Może by się zrobił jakiś funny moment z okazji na przykład pięćdziesiątego odcinka.
Nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie.
A czemu nie?
Jak będzie tysiąc subów.
Aha, jakby... No okej. No to od tego, w tym momencie. Ja tutaj sobie stanę na tym... Albo dobra, najpierw skończę i tutaj na, na tym parkiecie, że tak powiem, czy parkiecie. Na pane... Nie wiem, jakby to powiedzieć. Na tej podłodze.
Dobra, będzie, ale najpierw czytaj Discorda.
Czekaj chwilkę. No chcę chociaż tą podłogę skończyć, a ja nie mam drewna.
No ja też nie mam.
Ty, ja nie mam siekiery? A, a, a to tak na szybko, tak?
No, na szybko, na szybko.
Dobra, ja tu kliknę E. Chwilkę, no, zobaczę. No, dobra, okej, to już wszystko wiadomo. To idzie ogarnąć.
I co, było widać?
Co było widać?
Hmm?
To znaczy, musiałbym zobaczyć. Kurde, my teraz musimy się tak, tak komunikować, żeby <laughs> nikt się nie domyślił, o co to chodzi.
Mhm. <laughs> Właśnie.
Ale, ale wiesz co najlepsze, bo w momencie, kiedy ktoś to obejrzy, znaczy wiadomo, że to, to ten materiał będzie obrobiony, ale człowiek się domyśli, o co chodzi, jeżeli tam się nałoży na coś, no.
Mhm. Mm, no to... <laughs> To nagrywamy od nowa.
Bo mogę. Albo, albo tam, albo przyciąć.
No to się przytnie, no.
To taki jeden fragment, gdzie, no zobaczycie zresztą, jak akurat nie nocka zaszła, to być może będzie cięcie. Być może. Ale jestem biedakiem. Robię, ten, robię drewno drewnianą, drewnianą siekierką, a mógłbym sobie kamienną, no ale już dobra, mniejsza z tym. Wykopałem troszkę drewna, żeby tutaj tą, tą podłogę wykończyć. Tu jest osiemnaście drewienek. Ok, tutaj dwie. Ja w ogóle nie mam...
Ale gęsty.
Masz lagensy? Wiesz co, ja wcześniej miałem te y, lagi, a teraz jakoś nie.
Nie, bo ja na łódce jestem, wiesz?
Aha. A bo ty, aha, bo ty poszłeś w tamtą stronę. Ty, a mógłbyś mi tak nakierować mniej więcej, gdzie jest biom zimowy?
Jak?
Bo ty powiedziałeś, że jest tu gdzieś biom zimowy.
E... Dobra, to wyjmij y, F trzy.
F trzy tak kliknąć?
O Jezu, nie wiem jak ci to ten... A to też się wypikuje. Y...
Nie, jeżeli chodzi o F trzy, no bo to, no bo to nie jest nic takiego ten, tylko chodzi po prostu...
Nie, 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 słowo się wypikuje.
Kurczę, ty, tu mi drzewo, ten, nie drzewo, tylko e, w momencie, kiedy ty do mnie mówiłeś, to tak drzwi, drzwi mi się otworzyły, bo ja mam po prostu tak, że mam okno uchylone, jest mega gorąco, nie wiem jak u prezesa, ale u mnie jest mega go...
Czekaj. U mnie jest zimno, mają klimatyzację.
Ojej, no, aha. On jest akurat takim gościem, że zawsze, zawsze musi pokazać, że on to ma.
Bogactwo!
Bogactwo. A. Nie, nic nie będę gadał. No, znaczy, chodzi o to po prostu, że... Bo to, to jest takie coś, że ja, ja nie mam tego, on to ma. I takie haha, beka. Zabawne.
No cio, słuchaj, jak idziesz... Yy... A wiesz gdzie ja szedłem, czy nie?
Wiesz co, ja tak jakoś nie interesowałem się twoją osobą w momencie, kiedy ty szedłeś.
Na tą górę idź, na tą górę. Idź na minus... Yy... Idź, żeby minus, minus, yy, minus x i minus z.
To znaczy, ja, jest taka, e, bo to jak szedłeś na tą górę, to mijałeś dynię?
No to to było nad dniami.
Nad. No, no to ja kieruję się w tym kierunku. Dlatego, bo nie chciałbym odpalać.
Tylko tam sobie ubierz jakąś skórę albo coś.
A jest tutaj!
Bo...
Taki biały śnieg.
No ale to mrozi. Jak wejdziesz w to... Człowieku, nie wyjdziesz.
To znaczy, ja nie roz...
Skórę sobie musisz ubrać.
To znaczy, ja buty mam.
Skórzane?
Nie. Złote. Zenchantowane.
No to nie, muszą być skórzane.
Bo co? Ja nie rozumiem tego. Ja normalnie.
Wejdź, to się przekonasz. Tylko sobie gdzieś tam za ma ustaw gdzieś.
Że co, że powolutku chodzę, tak?
Nie. Chodzi o to, że skórzane cię będą chronić przed tym mrożeniem.
I kurde, ten Minecraft jest jakiś dziwny.
No fest.
Ja tego nie czaję.
Kiedyś to śnieg, to wiesz co, bałwany robiły i tyle.
No tak, kurde. Zlamiłem jedną rzecz, bo powinienem sobie zrobić siekierkę, nie pomyślałem w ogóle o tym, bo wziąłem sobie tylko tą drewnianą. Dobra, to wezmę te drewienko, to tam, to tam sobie, to w sumie za pomocą, o, możecie napisać prezesowi smacznego,
A czemu?
bo słychać, że coś jesz.
Co słychać?
No, <laughs> słychać, naczynie, naczynie w sensie słychać.
To talerz?
Tu w ogóle są owieczki.
A, bo walnąłem o biurko kolanem.
No tak. Dobra.
Ale wtopa.
Nie wiem, czy wtopa. Wtopa by było, jakbyś powiedział rekin od tyłu. O, to to była wtopa.
R, E, K, I, N, kiny.
Tylko, tylko nie mów tego na głos.
R, E. Czekaj.
Tutaj już postawię, jak to ma być. Tutaj tyk, tyk i o, patrz.
Ale słabe, ale słabe, ale ty jesteś...
A, ale muszę sprawdzać.
Ty!
Ty tak nie jesteś taki mądry.
Tu jest fajny biom. I bliżej domu. Konie są.
To jest tak.
Piasek jest. Łąka jest.
Tyk, tyk.
Pszczółki latają.
Mi, mi się podoba, mi się, mi się tutaj podoba i ja nie widzę po prostu tego, żeby gdzie indziej.
Bzy są, krowy są. Ale daleko to jest. To jest daleko.
Dobrze. Ja się nawet, nawet nie wyobrażę sobie, ja poza odcinkiem, ile ja tych kilometrów, tych kroków narobiłem tutaj. Sobie nawet nie wyobrażę tego. Innym by się nie chciało, a mi się chciało tyle robić. Chciałem znaleźć tą wio- nie wioskę, tylko...
No. Mi też się teraz nie chce.
Już dobra, dobra. A mam wiaderko tutaj, bo ważne byłoby sobie zrobić jakąś faremkę, chociażby nawet prowizoryczną, bo będzie bida z jedzeniem, jeżeli się nie zrobi.
Czekaj.
Czyli tak, w którym to miejscu można byłoby tak zrobić, żeby to było dobrze. Albo, bo tam jest w sumie... Czekajcie, czekajcie, bo teraz mam taką koncepcję, bo pasuje, bo tutaj z żarciem będzie problem. W dalszym ciągu mam problem z żarciem, a jest to ósmy odcinek. No nie to koniecznie, niekoniecznie fajnie, ale to zaraz ogarniemy, bo tu mamy niedaleko wioskę i oni tutaj mają chyba pola. Tak przynajmniej mi się wydaje, że powinni mieć. Czy to jest atak na wioskę? Nie, to... A, to kot, dobra. Kot atakuje wioskę.
Koty.
A ja mówiłem, że ja kota chcę nazwać Staszek?
<laughs>
<laughs> Ja, ja tak zrobię, jak będę miał name taga, nazwę kota Staszek. I jeszcze ani...
Aha, myślałem, że w życiu.
W realnym życiu nie wiem. W realnym życiu inaczej go nazwę. Bardziej tak. Na przykład Tadek.
Ciekawe, czy ten Staszek będzie potrafił... Będzie coś w ogóle potrafił.
No co? No, no ciekawy jestem. Nie no, myślę, że Staszek on będzie najlepiej miauczał. Bo to w ogóle... O, puszka.
Najlepiej będzie miauczał, no.
<laughs> Bo to jest też tak, że my sobie robimy bekę z, z tego imienia.
Chlebki tutaj wziąłem, książka, tu ziemniak, okej. Tu jedno łóżko mogę sobie zawalić, dlatego że oni i tak się na mnie nie obrażą. No bo jak to się obrażać na, na mnie? Wiesz co, tutaj z tego co zaobserwowałem, nie widzę, nie widzę że, że żadnego pola w tej wiosce.
Jakaś bida edition.
I niezbytnio... A ty masz w ogóle łóżko? Tak z ciekawości pytam, bo wiesz, że się robi noc.
Mam. No to, to, to idź spać.
No dobrze, aha, dobra, okej. No to pójdę spać. Ja już położyłem się. Przesypianie nocy. O, ty wiesz co, da- dalej było to.
No. Czyli co, przecinka.
Kurde. No be, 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 znaczy będą cięcia, no ja, ja nie będę się bawił w żadne blury, bo nawet nie wiem, czy na tej montowarce jest taka możliwość. Nie wiem, czy teraz to było słyszalne. Przyszło takie powiadomienie. Nieważne, nieważne. Aha, tutaj są...
O tej godzinie, o tej godzinie, proszę ciebie,
Dobra, ja wracam do tamtego miejsca.
gram, gram w Minecrafta z tobą.
<laughs> O, jest pole. To jest, to jest, to jest ważne. To jest pole.
Wyobraź sobie.
No. Dobra, ten, y, kierujemy się w tamto miejsce. Mam jakieś żarcie, to, to jest, to jest ważne. Więc możemy kontynuować budowę domku. Tylko teraz tak, bo ja coś za bardzo się oddaliłem chyba. Nie, nie zgubiłem się, ale troszkę się oddaliłem. No to tak... Ten, no ale dobra. Tu w ogóle są jakieś jaskinie. To tak średnio mi to pasuje. O kurde.
Ja jestem w pustyni, znaczy w lesie jestem.
No ja czaję. Czaję, o co come on. Tutaj tyk.
Barany beczą.
No tu y, ten odcinek akurat nie będzie sfokusowany, przynajmniej z mojej perspektywy. Znaczy, no bo na razie nie robimy czegoś takiego, żeby była perspektywa prezesa i moja. Ale to myślę, że za jakiś...
To jak będzie sto łapek w górę.
sto łap... Aha. sto łapek w górę będzie druga perspektywa, a za tysiąc subskrypcji będzie funny moments.
<laughs> No tak.
No okej. A myślę, że bo jeżeli...
Eee, ośmiornica mi się wwaliła.
Ktoś, ktoś się w ten wtargnął?
Ośmiornica mi się w łódkę wwaliła.
Aha. I co, łódka się zbiła?
Nie, to nie jest ta wersja.
Mhm.
Że patyki zostają. Kiedyś to było, kiedyś to patyki były z łódki.
Tutaj trzeba troszkę porównać tego terenu, bo to tak wiadomo, że tak to niekoniecznie ładnie wygląda, ale mówię, to jest taki, taki teren, gdzie naprawdę jak się o niego zadba, to będzie ładnie wyglądać. O, creeper. Creeper! Już, już, już mnie zobaczy.
Następna łąka, która jest bliżej domu.
Ja mu... Nie denerwuj mnie nawet. No już postawiłem tutaj rzeczy. O, już wybuch.
Zawsze można je wziąć.
No. I, i myślę, że ja teraz w, w tym odcinku będę po prostu specjalnie... Chociaż tu też jest taka jaskinia.
A nie, bo to wyspa jest, sorry.
Ale ja myślę, że ty masz taką... Niekoniecznie fajną. Ja, ja wychodzę z takiego założenia. Bo tam ja też, ja też mijałem łąki.
Myślałem, że powiesz, że mam głupią fantazję.
I też mi się wydawało, że one są fajne, a były tylko takie połowiczne.
E, portal jest, patrz.
No i jak mam patrzeć, jak ja nie widzę cię? Ty poszłeś nie wiadomo...
A.
Ty jesteś... No, <laughs> nie będę mówił.
Dobra, ty się lepiej nie odzywaj.
No, nie się nie odzywaj.
Gościu.
<laughs> Czekaj.
Zombiak! E, pa, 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 pa! Mam tego! Ty chodź tu!
Udaję się w kierunku.
Wiesz co mam?
Ja idę po drzewo. Nie wiem, co ty masz. Żeby, żeby się nie okazało, że dalej padniesz i będę musiał po itemy.
Ale czekaj, słuchaj, yy, jak to się nazywa? Te widły takie niebieskie.
O, to ten. Trójząb.
Ja mam ca... No tak, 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 trójząb, no. Ja mam całą tą, tą terrarię, znaczy ten. Całą tą świątynię. O, jak to boli, ty!
Tam ryba ta jest, to uważaj, ty, ty za chwilę padniesz.
Ale to nie jest to, to nie jest to. To są tylko zombiaki. Człowieku.
Powiem ci tak, znaczy dobra, bo na razie jestem tym, na tym biomie zimowym dopiero, dopiero co wszedłem i ja nie mam żadnego problemu z tym, żeby chodzić po tym śniegu, więc nie wiem za bardzo o co ci chodzi.
Widzę go, widzę go, widzę go. Zaraz go zabiję i będę miał ten. Trójząb będę miał, a nie ty. O ty! Łożysz ty! Ło ty! Oła! O! O! O!
<laughs> Jesteś niepoważny.
Uciekamy, uciekamy! Dobra, łódka, łódka, łódka.
Chociaż można powiedzieć, ja w drugim odcinku też tak, nie, trzecim chyba to było odcinku. Też tak w sumie krzyczałem.
Tak, też tak krzyczałeś. Darłeś się jak... Nie powiem kto. Jak kocica. Oła!
Jak pewna kalifa.
Nie.
<laughs> Bo jest, bo jest też, też coś takiego jak klif.
Jaki klif?
No cliff.
Chlif?
Kli... <laughs> Cliff. Cliff.
A, klif. Myślałem, że... Ej, mogę ci załatwić ten trójząb jak chcesz. Byku.
Ale żebyś ty mi tam nie padł, bo... Ja, ja po prostu jak, jak słyszę...
Nie padnę, jestem... Jestem nieśmiertelny. O, o, o Boże, trzy serduszka, ty, o trzy serduszka.
No. Ja, ja nie wiem, gdzie ty tam... Bo ja nawet nie wiem, jak, na jakich to ko koordynatach jesteś.
Ja też sam nie wiem. A czekaj, czekaj, on zaraz może wyjdzie, debil. Znaczy ten, osoba.
Ty, ty miałeś iść do bazy, przyjść, pójść po rzeczy.
Masz rację. Ale taka okazja. Synek.
Okazja do tego, żeby dednąć.
Nie, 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 nie.
Dobra, tutaj jest akuratnie ogarnięte.
Chłopie, trójząb, czaisz to?
Mi tutaj drzwi się uchyliły. Dobra, ja tutaj muszę kliknąć E. Chwilkowo muszę, będę w zastoju. Okej, już wróciłem. Dosyć szybko, bo tutaj akuratnie drzwi mi się otwierają same.
Słyszałem, słyszałem.
Ale ty masz sprawny zmysł słuchu.
Aha, bo oni się palą, jak wyjdą z tej wody.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
On się nie pali. O, pali się, pali się, pali się. A, już ten. Ciekawe, czy on sobie życie regeneruje tym.
Znaczy, bo ty zbierasz jakieś tam rzeczy, a, a gdzie potem będziesz miał, a skąd wyczaśniesz rzeczy na ten? Na to, żeby wziąć...
Wiesz co, ja to mam łóżko i... Set homa mam ustawionego, jak... Znaczy tego. Jak padnę, to wiesz, to ja mam.
To jest taki niedźwiedź, czy to jest wilk?
Nie?
Taki bielutki.
No to może być niedźwiedź brunatny, no.
Znaczy on tak na czterech łapach i wygląda jak...
No to no, może być... Albo panda! Nie, panda raczej nie.
Pa panda w biomie w tym... No...
No nie widziałem, że jest na białym zimowym.
Ta gdzież panda?
Ale są pandy!
Ja wiem, że są pandy, bo są bambusy. Ja nie mówię, że ci nie wierzę, tylko gdzież pandy w biomie zimowym.
Ale nie widziałem, że są, jest, jesteś na białym zimowym. O ty! Łuk ma jeszcze skubany.
Ty... Ja mam do ciebie zapytanie, bo kiedyś, bo tak jak nagrywaliśmy pierwszy odcinek z serii Dawaj Smoka Endu, ustalaliśmy, ile powinien trwać odcinek. Ja jestem...
dwadzieścia trzy minuty i... Nie, dwadzieścia dwie minuty i trzydzieści sekund.
Mhm. W takim, w takim wypadku ja jeszcze tutaj wezmę te drewienko i będę się kierował w stronę fundamentów naszego, naszego domku. Takiego prawdziwego domku z prawdziwego zdarzenia.
A która minuta jest?
Jest minuta już, powiem ci, dwudziesta.
Mhm.
Co prawda wiadomo, że będą jeszcze tam jakieś pewne cięcia z, z takich powodów, że... Oj! Wow! Wow! Dobra, miałeś rację. A czemu... O, ale mrozi.
Co?
A czemu mi... Co ja mam robić?
Uciekaj, uciekaj stamtąd, uciekaj!
Ja nie mogę uciec!
No to zginiesz.
Okej, dobra. Wow! A czy a może ja dirta postawię?
Mrozi, mrozi.
Ale bez sensu jest teraz Minecraft. Pierwszy raz w ogóle się przekonałem, bo ten gadał o jakimś tam śniegu, że to, ten, to się zatapia jakoś.
Mhm.
Ja, ja już widziałem przed oczami śmierć.
Ja też.
Czekaj, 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 to teraz w tamtym w tamtym kierunku. Ale dziwne. No ale co, jakbym miał skórzane buty, to w ogóle czegoś takiego by nie, nie miało miejsca.
Nie.
No ale jeżeli ja mam złote, no to przecież to nie działa na takiej samej zasadzie. Ty, bo ja teraz się zastanawiam nad tym.
Nie. Bo skóra. Skóra to jest skóra.
Mhm.
Skóra jest ciepła. Wiesz?
Nie, <laughs> nie wiem. Czekaj. Ja się zastanawiam nad tym. Dobra, to to w tym kierunku.
Ej, czaisz to, że przez cały czas jechałem w drugą stronę?
No widzisz. Ja tu jeszcze porobię takie te, te fundamenty, to znaczy tak, jeżeli chodzi o to drewno, to jeszcze na zakończ- zakończenie, zakończenie filmiku ja jeszcze tutaj porobię coś takiego, że tak, bo tutaj czekaj, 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 bo tutaj jeszcze, dobra, weźmiemy tutaj, wykopiemy to.
Teraz się zorientowałem, że ten, że idą do góry.
Tu, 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 tu. Chciałbym to jeszcze tą ziemię wykopać. Wypełnić drewienkiem.
I ten filmik, co teraz nagrywamy, to będzie w sobotę.
Kolejny.
Yy, aha, to będzie akurat jak już wiesz, wrócą, jak już będą yy, wakacje tak naprawdę.
No tak. Bo my nagrywamy materiał dwudziestego czerwca. Wszystkim osobom, które koń... znaczy nie kończą szkołę. No ale w sumie też i kończą szkołę, bo nie są też, co, co właśnie kończą szkołę, są tacy, na przykład tak jak ja skończyłem szkołę, są też takie osoby, które będą mieć wakacje po prostu. Wszystkiego dobrego. Ale żeby faktycznie to miało miejsce, zostawcie suba. Dobra, ja tutaj y, będę chyba kończył. Jest dwudziesta czwarta minuta materiału się zbliża, dlatego tak, będziemy kończyć. Nie ma ze mną prezesa, dlatego że on jest po, tych, po, po te rzeczy. W kolejnym odcinku dalej będziemy kontynuować budowę tego domku, także będziecie widzieli cały proces z mojej perspektywy.
Mhm.
I co? Ja się z wami żegnam, żegnam się z wami tyl- tylko i wyłącznie głosem
X Hubix.
zero sześć. Trzymajcie się, cześć!